Zazwyczaj rozmowy zwolenników i przeciwników marihuany zaczynają i kończą się na temacie szkodliwości i ich wpływu na organizm. Uważam, że jest to zupełnie nieistotne, przecież nikt na siłę nie każe nikomu odurzać się konopią. Poza tym, gdyby kwestia zdrowotna miała naprawdę jakieś znaczenie w tej sprawie, to alkohol i papierosy, które dużo bardziej szkodzą i uzależniają, a jednak są powszechnie dostępne, byłyby zakazane. Także ten argument w ogóle nie istnieje. Ja bym jednak chciał skupić się na tym, co może przynieść Polsce legalizacja marihuany. Polacy spalają rocznie ponad 500 ton marihuany. Gdyby to opodatkować, Polska zarobiłaby na tym ponad 20 miliardów złotych. No i do tego powinno się jeszcze doliczyć nowe miejsca pracy, czyli kolejni płatnicy podatków i składek ubezpieczeniowych. Są to kolejne miliony dla kasy państwa. Edukacja antynarkotykowa i walka z przestępczością narkotykową kosztuje państwo ponad 200 milionów złotych rocznie. Jest to kolejny wydatek, który nie istniałby w kraju legalnych, miękkich narkotyków. Już pomijam fakt, że walka z używkami jest zupełnie nieskuteczna, a przed sądy i do więzień trafiają zwykli obywatele, którzy zostali złapani ze śladową ilością marihuany. Nie wspomnę już o tym, że więzienia są przepełnione i osoby, które siedzą za posiadanie, blokują miejsca prawdziwym kryminalistom, którzy powinni się tam znajdować. W tej chwili to mafie narkotykowe zarabiają miliardy na narkobiznesie, a legalizacja doprowadziłaby do ich upadku. Po co kupować lewą, niepewną trawę od podejrzanego typa, skoro w sklepie można dostać towar z atestami i pewnością, że żadna chemia nie została dodana do używki, jak to ma teraz miejsce. A propos, podobnie było w Stanach po zniesieniu prohibicji na alkohol. Mafie, które do tej pory zarabiały biliony na sprzedaży alkoholu, musiały zamknąć swój biznes, bo nie było już na ich towar chętnych. Ludzie zaczęli znowu kupować legalnie. Konsekwencją tego, że marihuana zacznie być legalnie sprzedawana, będzie również ograniczenie dostępu małolatom do używki, tak jak to ma miejsce teraz z alkoholem czy papierosami. Polscy politycy szukają pieniędzy wszędzie, gdzie mogą. Słyszy się o planach opodatkowania prostytucji, podwyżkach podatków, wzmożonych kontrolach skarbowych czy dziurach budżetowych. Premier 2 dni temu tłumaczył matkom niepełnosprawnych dzieci, że nie ma żadnych wolnych środków finansowych i nie można pomóc rodzicom niepełnosprawnych dzieci. W takim razie ja się pytam, czy te dziesiątki miliardów złotych rocznie z legalizacji to mało, żeby wyciągnąć po to rękę i odpowiedzialnie nimi zarządzić? No raczej nie, według rządu to chyba zły pomysł. Dziś Tusk ogłosił, że zabierze część pieniędzy przeznaczonych na budowę dróg i przeznaczy je na dzieci niepełnosprawne. Oczywiście nie pomniejszajmy też wartości konopi jako środka leczącego, stosowany m.in. w ograniczaniu komórek nowotworowych czy niwelowaniu silnych bólów. No nie bez powodu w 19 stanach Ameryki dostępna jest marihuana medyczna.
Są to kolejne miliardy złotych do kasy państwowej z produkcji i sprzedawania leków na bazie THC. Stan Colorado, który kilka miesięcy temu wprowadził marihuanę do sklepów, już liczy zyski z ich sprzedaży. Ponad 3,5 miliona dolarów w styczniu zarobione dzięki opodatkowanej, legalnej marihuanie. Blisko rok temu nasz południowy sąsiad, Czechy, także zalegalizował trawę. A za tydzień, 1 kwietnia, Urugwaj przystąpi do strefy legalnej marihuany i będzie kolejnym państwem, który zamiast nieskutecznie i bez sensu walczyć z lekkimi narkotykami, zacznie na nich zarabiać. Uważam, że to dopiero początek dobrych zmian i w najbliższych latach doczekamy się również w Polsce postępu w tej sprawie. Nie trzeba być palaczem marihuany, by czerpać korzyści z jej legalizacji, których jest naprawdę wiele. Ja wymieniłem tylko część tego, co dla Polski przyniesie legalna, dostępna w sklepach marihuana. Na zakazie importu, produkcji, sprzedaży i posiadaniu marihuany zyskują tylko mafie, a wszyscy inni tracą.